Prawdziwa dama to twoja mama, to twoja mama, to twoja mama.
Siemanko, z tej strony Krystian i witam was w już drugim odcinku z Farming Simulator 2015 w nowym sezonie. No, w drugim, ale bardziej tak w pierwszym, no bo tamten to tak nic nie robiliśmy w tamtym pierwszym. No i dobra, to się weźmiemy za żniwa. Jak to zawsze na początku. To bierzemy bizonka. Wycofamy. Pyr, pyr, pyr. O, coś zagowało. Dobra. Zapinamy sobie header. Tutaj leży. Oj, jeszcze troszkę. I lecimy. Nawozy sobie rozsiałem tam na tamtym polu przed odcinkiem, bo nie były rozsiane nawozy. I były małe plony. No i tak, troszkę to ciasno jest. Jak później tam z biegiem czasu kupię sobie większy kombajn, to już będzie gorzej. A znowu niby będzie wózek na header, to może tak nie będzie źle. Ruchu ulicznego tutaj nie ma. Gdzie to pole było? Przed chwilą rozsiewałem nawozy, ale nie wiem gdzie. Chyba tu skręcamy. O, ale skacze. Kurde, jaka wyboista droga. Trzeba włączyć blokadę, bo nie ujedzie po tej drodze. Tu drzewo, kurde. 30 dała radę jakoś. A z rozsiewaczem, zobaczymy jak z przyczepą pójdzie. A później pełną. <coughs> Dobra. F1. Rozłóż kombaj. Wyłącz pokos słomy. Włącz. A zrobimy sobie pokos. Nie wiem, czy będę prasował, ale zrobimy sobie. Dobra. Tutaj sobie przejadę. Co my tutaj mamy? Dobra. B.
No i jedziemy, zobaczymy, jak to będzie szło. Koguty można wyłączyć na polu. <clears throat> Z góry taka dziwna ta słoma. Od boku nawet całkiem, całkiem taka. Taka nawet w miarę taka puszysta. Dobra, lecimy. Ciekawe, ile będę miał z tego pola. W tym sezonie sobie nie nakupię tak pól jak w tamtym poprzednim, bo nakupiłem dużo pól i nie miałem czasu ich wszystkich poobrabiać. Na razie sobie miał to jedno pole, może drugie no dokupię. No, dwa pola będę miał i jakąś łąkę może, jak krowę kupię sobie jakąś. Tak dużo pól to nie potrzeba. A, trzeba te motowidła podnieść. Dobra, tyle będzie, myślę. Poprzeczniaka zrobimy w górę raz, że na burakach albo ziemniakach tu nikomu nie nawracać. Już 50%, nawet jakoś leci dosyć. A jeszcze raz poprzeczniaka walniemy, żeby było więcej miejsca do nawracania. <clears throat> Troszkę może z tej kamerki spróbujemy. Dobra, jeszcze niech se wyleci. Nawet nie mam prasy niby, no to mi tam nie zależy, jak będą. Szkoda, że nie ma prasy do tych malutkich kostek, te Sipma Z224 czy coś takiego. Takie co w 13 były, takie malutkie kostki. Jeszcze jakby ta przyczepa D47, automatyczne zbieranie tych kostek. No to było fajnie, by był taki polskie gospodarstwo całkowite, a tak to prasy żadnej takiej nie ma do małych kostek. Trzeba robić albo duże kostki, albo okrągłe. Bele.
Dojadę do końca? Kuźwa, nie dojadę chyba. Na styk prawie. Sobie tu nawrócimy. Rurę otworzymy. Może jeszcze trochę podjadę, bo się tu 30 bym nie wykręcił. Ile 30? Patrzcie, no, tylko te dwie maszyny mam. <clears throat> No, pyr, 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 30. Nie wiem, czemu ten dyszel tak winduje do samej góry. Jak jest po ukosie. Nieprzepisowo, bo z góry jak popcha, to wywali całą 30. O, tu na przykład z górki, ale nie, z pustą może by nawet nie wywaliło 30. Ja chociaż nie wiem, jak się 30 zachowuje, bo nie jeździłem nigdy 30. Tylko 60. Najmniejszym ciągnikiem to 60 jeździłem. No bo mam 60, a 30 to nie jeździłem. Do 30 to jakaś dwukołóweczka by pasowała, żeby dociążać ją jeszcze, bo co ta 30 potrafi? Co to 30 koni to co to jest? Dobra, zobaczymy, czy tu da radę teraz. Daje radę, spokojnie. <clears throat> Jest moc. To polskie jest. Tu pod górę też dziarga. 15 litrów jeszcze zostało, mało trochę. Ale może wystarczy. 30 to mało pali. Ładnie się sypie. Nawet nie wiem, ile się mieści na tą przyczepę. Ze 6 ton, 5 będzie. Zaraz zobaczymy.
O, 6 ton. Niecałe. Z 5,5 może. <clears throat> Dobra, ja sobie zrobię krótkie cięcie i za chwilkę wracam. Już jestem z powrotem. Jak widzicie, sieczkarnię sobie z tyłu założyłem. Ale i tak jej nie używam. Ale ze sieczkarnią ładniej wygląda. Ty kurde, a czemu się załączyła? Czemu? G. Co jest, kurde? A tu bym sobie nie dokosił. Zaraz, zaraz, zaraz. Czym się ją wyłącza? X. O kurde, to chyba musi być rozmontowana. No, nie może być założona sieczkarnia. A to kicha trochę. Ze sieczkarnią to lepiej tak wygląda. Czy jak się to tam zwie fachowo. <clears throat> Tak to ten tył taki łysy. Klapy sobie na silniku otworzymy, żeby się nie grzał. I pomalutku do przodu. Kosimy sobie. Ile ja mam kredytu? 130. Kurde, jakby kurde kupił sobie jaką prasę. Ja też bym musiał kupić sobie przyczepę na snopki. I też jakiś ciągnik z turem. Same koszty. Chyba że kupić samozbierającą. Zebrać se to luzem. Tylko moda nie mam, bo robiłem porządki w modach. Muszę sobie znaleźć moda, żeby wysypywać gdzie się chce, na kupę. I wtedy mógłbym sobie luzem zebrać to. Tak to kupywać prasę. Jakiś silniejszy ciągnik, bo 30 to raczej nie sprasuję. To mi się nie opłaca na razie. Albo ją talerzówką zmierzwię ze ziemią, bo krów i tak na razie nie mam. Później sobie oczywiście kupię, że tak urozmaicenia jakieś więcej zajęcia było.
O, o, o. Ta 30 taka mała, że pod headerem by się zmieściła. O, a ta słoma jak wysoko jest, <laughs> to już pod przyczepą. Koło to całe znikło od przyczepy. <clears throat> Dobra, zrobimy sobie jeszcze jedno kółeczko. No takie małe pole to prawie na odcinku całe zdążę skosić. A nie tak jak w poprzednim sezonie takie wielkie pola se pokupywałem. Później poza odcinkami dużo roboty miałem. Daj mi się trochę nudził tamten sezon i tak. A tutaj na razie, póki małe maszyny, to mało pola będę miał. Bo wiadomo, że jak sobie kupię coś większe, no to dokupię pola. A na razie póki małe, to ze dwa takie pola mi wystarczą spokojnie. Gdzieś se ino znajdę jeszcze, a może nawet, o, to tam na prosto takie pochyłe. W miarę jest nawet, może nie jest aż tak duże. <clears throat> Nie, tą słomę to zaoram. To mi niepotrzebna na razie. Znaczy no nie zaoram, bo nie mam pługa, tylko mam tą talerzówkę. <clears throat> Bo nie było żadnych małych pługów do 30. Jakaś na przykład dwójka, pług malutki. Nie było. A szkoda. Bym się trochę pobawił 30. Dobra, wysypiemy sobie jeszcze. Ile tutaj jest? O, 5700. <clears throat> Dobra, w tym odcinku to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Jeżeli filmik się spodobał, nie zapomnijcie dać łapki w górę. Trzymajcie się, cześć.